Czerwiec. Wyjątkowa, radosna podróż po Europie. Środek lokomocji. Filmy krótkometrażowe ze wszystkich krajów kontynentu. Powraca wzbudzająca wesołość klasyka. Czwarta podróż filmów krótkometrażowych Kina Europa. Śmiech w Europie. Komedia, humor, krótkie filmy rysunkowe. Wszystkie w oryginalnych językach i z napisami. Czwarta podróż filmów krótkometrażowych Kina Europa. Cykl Spojrzenie na Norwegię. Cztery spojrzenia na jedno z najbardziej harmonijnych społeczeństw, w którym jednak nie wszystko jest jak być powinno.
Ikke ta alt han sier for god fisk, han er manipulerende.
Norweska sielanka.
Jeg har hatt et hemmelig forhold.
Pedersen, nauczyciel z gimnazjum.
Jeg velger deg. Ser jeg ut som en jævla puddel? En hund eller noe.
Vegas. Kings of Convenience. Podróż dalej niż sięgają mity. Prawdziwa historia klanów z gór Szkocji. Intrygi, prześladowania, zabójstwa. Wojenne bohaterstwo i walka o przeżycie. Góry i wyspy, milczący świadkowie wielowiekowej historii szkockich klanów. Klany z wyżyn. Nowy geniusz brytyjskiego rocka. Wyruszył z ulic Halifax, dotarł do Londynu i na cały świat. Po otrzymaniu dwóch nagród Brit teraz trafia na nasz ekran. Ed Sheeran. Czerwiec. Kino Europa. Najlepszy spektakl Europy.